Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Peter Past Treasures. Dzisiaj mamy kolejny weekend, sobota. Ja właśnie w tej chwili skończyłem pracę. Lecimy sobie na Tamizę, na Kew Bridge. Może tam chłopaki dojadą, zobaczymy. Miałem jechać w piątek na nocne kopanie, ale zjadłem sobie obiadek, wypiłem sobie zimne, zimne, siadłem na sofie, kurde, włączyłem sobie film i tak mi się usnęło. Obudziłem się o 3:30 i tyle wyszło z kopania, ale jadę dzisiaj. Dobra, jedziemy, zobaczymy. Może coś fajnego wpadnie. Kto wie. Także zapraszam do oglądania. Słuchajcie, no, ja sobie już dojechałem. Woda sobie fajnie zeszła. O, i to jak ładnie nawet. Wam powiem. No, widzicie, odsłoniło już tego brzegu trochę. Samoloty jak zwykle latają i przeszkadzają, hałasują. Już jest odsłonięte tyle. Nie jest źle, nie jest źle. Idziemy. No i co? Tak wam powiem, troszeczkę kurde czarne chmury nadchodzą na to poszukiwanie nad Tamizą. Bo Port of London sobie znowu coś wymyślił, że nawet ci, co mają pozwolenia na kopania, tak i tak będą musieli się wpisać na listę oczekujących. Masakra, normalnie masakra. Się chyba załamię, jak nie dostanę pozwolenia na następny rok, bo jeszcze mi zostało tak gdzieś 4,5 miesiąca chodzenia na moich pozwoleniach i będę musiał się starać o odnowienie tych pozwoleń, także zobaczymy, co to będzie. Masakra, co wymyślają. Nudzi im się chyba bardzo.
Dobra. Good boy, good boy, well done. Piesek. Zeżarł kostkę i good, good, good. Dobra. Lecimy szukać. No i słuchajcie, jeden z pierwszych sygnałów. Tutaj, ojku, jejku, jejku. W takich kamyczkach. I wpada jakaś krągłość. Wpada jakaś krągłość. O, jedna pensóweczka. Jedna pensóweczka. Tak. Co mnie tu straszysz, boćku? Ojku. Słuchajcie, ja sobie ją od razu przepłukam. Jedna pensówka, ta jedna pensówka, nic innego nie wpada. Dobra. Także pierwszy krążek dzisiaj pieniążek mamy. Ja jestem dosłownie 5 minut. Ok. Teraz jest takie krótkie dziureczki, taki kawałek ołowiksu. Takie coś. Słoneczko wyszło. Fajnie, cieszy mnie to, bo 15 minut temu, 20, dosyć, dosyć mocno ciupało deszczem. Nie ma nic na tym? Nie ma. A jakiś po prostu kawałek ołowiu, taki, widzicie, mięciutki, o, się zgina, dziób pingwina. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, widzicie, ja sobie tutaj grzebię w tych kamieniach tutaj, o, w tym takim czymś. Tam wyszła jedna moneta. Teraz tutaj, teraz tu wygrzebana następna moneta. I będzie jedna pensówka, ale już nie obiegowa. Jedna pensóweczka wpada. No fajnie. Fajnie, cieszy mnie to. Ale kurczę. Tak, jedna pensówka nieobiegowa. Dobra. Lecimy. Słuchajcie, kurde no, cały czas tu kopię i teraz tam pod kamieniem Deusik wykrył coś i teraz tak, patrzcie się. Patrzcie się, co to, czyżby to było, co to jest? Miedziucha? Czy są jakieś punce na tym? Chyba miedziucha mi się wydaje. Ale byłoby jaja, jakby to było jakieś 9-karatowe złotko, ale wątpię w to. Ale wątpię w to, szczerze mówiąc. Nic tu nie ma. Ciekaw jestem, czy to miało być wyprostowane. Nie odginam tego, zostawiam to tak jak jest. Ale to nie będzie złotko, niestety. Nie będzie złotko, to będzie po prostu jakaś ozdóbka miedziana. Coś od czegoś.
Może od jakiegoś paska, tak wiecie, takie coś. Bladego pojęcia nie mam. No ale jest. No ale jest, kurde. A był tu wczoraj Michał z Adamem. Wczoraj? Czy przedwczoraj? Na nocnym kopaniu, na tym co mówię, co zaspałem i nakopali fajnych fantów. No proszę, takie coś. No, zaczyna mi się to podobać. Dawno na Kew Bridge nie kopnąłem nic fajnego. Półtorej roku temu wykopałem srebrną monetę, jakąś holenderską, starą, z czasów II wojny światowej i taką kwadratową monetę, też holenderską, z czasów, kiedy to Niemcy okupowali Holandię. No mieli powybijane takie monety. Może jak znajdę, to wam tu pokażę tą monetę, jak ona wyglądała. Za czasów okupacji taką bili. Taka zastępcza moneta w getcie tam jakimś. Dobra, jest taki fant, lecimy dalej. No słuchajcie, ja jeszcze przy tym dołku, bo tak sobie jeszcze sprawdziłem, jeszcze coś tam brzęczy, jakiś ciekawy sygnał. Tutaj jakiś kawałek czegoś. No ale to kawałek ołowiu już, niestety. Taki byle jaki. Może się uda, że trafię dzisiaj jakiegoś tokenika w końcu na Kew Bridge. Bo dawno tokena nie trafiłem. Oj, bardzo dawno. Dobra. No i słuchajcie, bez wędkarskich gadżetów to by się też nie obeszło na Tamizie. Proszę, tu z żyłeczką wszystko się ciągnie elegancko. Może jeszcze jakiego rekina wyciągniemy, kurde. O, taki piękny koszyczek zanętowy. No dobra. Tak, tu koniec, tu koniec. Dobra. Mamy kolejny dołeczek. Ja tu cały czas krążę w tej okolicy. Nie idę dalej. Mamy następną jakąś krągłość. Ciekaw jestem, czy to jest jeden pens, czy nie. Przemyjmy go. Przemyjmy to, bo coś mi się wydaje troszeczkę za mały. Być może, że będzie to jeden pens. Chociaż kto wie. Chociaż kto wie. Chociaż kto wie, ale jest bardzo zeżarty. Dobra, nie będę się rozczulał. Jest po prostu moneta następna. Tyle. Dobra. Słuchajcie, babram się teraz w takim muliku. Kolejny dołek. Kolejna jakaś krągłość. Dwa pensy pewnie będzie, no bo co innego. No.
Ta, ono takie obżarte jest, schodzi razem z tą miedzianą panierką, także dobra. Kolejna okrągłość. No, Tamiza. Słuchajcie, z dziureczki następnej. Następny oblepiony pieniążek wpada, widzicie. Wiecie, jeden pens. No kurde, patrzcie się. Tu jeszcze jest ładna miedziucha normalnie, a jest tak obżarty. Odleci mi go. No, nie zapadaj mi się, tylko pokazuj się. Co ty jesteś? No. Obklejona. Jedna pensówka na 100%. Będzie kolejna. No, to odleciało trochę. Dobra. Dobra. No, bank to będzie jeden pens. Inaczej być nie może. A chodźmy jeszcze do wody. Blisko wody jestem. Tak? Czy inna moneta? Kurde. No powiem wam, nie podoba mi się to. O nie, dobra, to już odleciało na 100% jeden pens. Tu widzicie, jest żelazny środek. Ja już się łudziłem, że może jakaś stara miedziana jednopensówka albo coś innego. Dobra. Ja powiem wam tak, na razie z Deusikiem sobie pochodziłem, pośmigałem. Znalazłem tam kilka jednopensówek. Dokoptowałem jeszcze 3, tego nie nagrywałem. Tam jeszcze na oko wpadło 10 pensów. Tamta jedna moneta to nie był jeden pens, tylko jeden funt nieobiegowy. Ale co, teraz lecę sobie zmienić maszynę, bo jeszcze jest, póki jest jasno. Woda jeszcze troszeczkę spada. Lecę sobie po Noktę, po Legendę, zobaczymy. Może coś tam ciekawego wpadnie, zobaczymy, co Legend tym razem pokaże. Tam się pobawię ustawieniami, tam co nieco Michał pokazał. Także będziemy działać z produktem Nokty. I zobaczymy, może coś jeszcze wpadnie, a jak nie, to nie. Trzeba się go nauczyć.
Deusika odłożę, bo jutro kopanie na polu. Zobaczymy. Z North Hants Metal Detecting. Lubię tam jeździć, bo ostatnio tak nawpadało rzymów, hammerów, wszystkiego. Zobaczymy, co jutro pokaże pole, ale na razie Tamiza. Patrzę, no nie ma mandatu, dobrze. <laughs> To mnie cieszy. Okej, lecimy do auta. Ach, dobra. Trzeba zmienić maszynę, tak jak mówiłem. Tutaj trzeba, kurde, klucze normalnie, żeby to było. A gdzie jak do chałupy, trzeba otworzyć. Bo tutaj wiecie, to było 5 dziurek i maszyna. Wszystko, cały sprzęt zniknął z auta. A, to jeszcze trzeba takie cuda zrobić. Dobra. To zostawiamy. To zostawiamy. A bierzemy to. A bierzemy Legenda. Legenda. Z cewką snajperką. I lecę kółeczko jeszcze raz. Zaczynam. Zaczynam z tamtej strony. Tam, tam, tam. I później może jak mnie nie odetnie woda, to pójdę tam pod most, ale wątpię. Dobra. Ojejku, jejku. Zamknąłem to auto. Zamknięte. Dobra. Lecimy. Tutaj sobie ludzie siedzą na piweczku. Korzystają z ostatnich promieni słońca w tym roku. Bo pogoda w Anglii masakra, normalnie masakra. Dobra, proszę. Może zgubię jakie pierścionki, co? Jakieś kurde łańcuszki pospadają ze stópek. Srebrne, złote. Aha. No.
What does it work so
Piweczko. Zimne, zimne. A, jeszcze poczekam. Do domu przyjadę sobie, czepnę na spokojnie. Dobra, zmykamy. Ej, co, jeszcze raz. Po tych udanych schodkach, kurde, patyki bym sobie oko wybił, no. Jojku, jejku, jejku. Trzeba uważać, bo one śliskie, obrośnięte szlamem. Dobra. I co? I zaczynamy. Jeszcze raz. Tutaj. W tej samej miejscówce, tylko tym razem z taką maszyną.
Patrzcie się, jest pierwszy moniak na samym wierzchu, ale powiem wam, kurde, masakra. Ja się chyba na tego legenda nie przestawię, kurwa, z Deusa, wiecie? Bo się nie przestawię. Tu. Tu będzie. To będzie. Jeden pens będzie. No jest kolejna jednopensówka, ale masakra. Jest jak dla mnie strasznie, straszny jazgot w uszach. Jednopensówka to na pewno? Ta, jednopensówka. Tak. Czy będzie lepiej widać? Jest Elka. Dobra, jeden pens. Straszna, straszna masakra, rzeźnia. No. Dobra. Lecę dalej szukać. Na razie jest pas 7 do 1 dla Deusa. <laughs> Dobra. I tu nadciąga Predator kontra obcy. Macie takie pazury jakiegoś krabiura. Dobra. Produkt Nokty, elegancko, ceweczka. Lecimy. Mamy taką dziurę, kurde, ją rozgrzebałem, żeby znaleźć takiego, może nie gwoździk, jakiś kawałek drucika czy czegoś. Normalnie, kurde, <laughs> no nic, uczymy się, uczymy się, kurde. Dobra. Jeszcze ty legendzie, ty. Słuchajcie, no ja będę kończył na dzisiaj. Troszeczkę sobie pośmigałem po pracy. Zbieram się do domu, trzeba coś zjeść. Pokażę wam, co wpadło ogólnie. Troszeczkę monetek dzisiaj nakopałem. W większości wszystko Deusem. Jedna moneta wpadła tylko legendem. Tam mi wykopałem jeszcze jakieś parę drucików, ale to mówię, nie po drodze mi z legendem. Także chyba to ja się z nim rozstanę. W Polsce go będę sprawdzał w lasach. Tutaj na Tamizy go raczej nie będę zabierał. Zostanę przy Deusiku, nie będę kombinował. Już wam tu pokażę, co tu nakopałem dzisiaj. No a wpadło tyle. Taki widzicie, ciężarek wędkarski, koszyczek zanętowy. To myślałem, że to będzie pierścionek, kurczę, jakiś, bo był sygnał taki normalnie czysty. Okazało się tylko tą obwódką z butelki. Tu na oko taka wpineczka wpadła. Nie nagrywałem tego. Taka wpineczka. No i tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jednopensówek. Jedna dwupensówka, widzicie, skorodowana na oko w takim świeżutkim stanie, 10 pensów. Tu jest ten jeden funt nieobiegowy. Ja tam chyba powiedziałem, że jedna pensówka to jest jeden funt nieobiegowy.
Tu następny wpadł funcik, już obiegowy z Tamizy. No, dla mnie fantem dnia jest to coś. To coś, no o mało w portki nie narobiłem, ale jest to jakaś miedziuszka czy coś tam. A może nawet i nie. Twarde to. Może z jakiegoś innego stopu to jest. No myślałem, że słodko, ale przeliczyłem się. Chciałoby się. Ileż można mieć tego szczęścia, nie? Mi się wydaje, że to było jakaś taka, wiecie, napasek. Jakaś taka ozdóbka albo coś takiego, nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Także tyle. A Wam, jak odcineczek się podobał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. No i do zobaczenia, do następnego odcinka. Jutro jadę na kopanie w pole. Mam nadzieję, że tam będzie grubo. Mam nadzieję, ale zobaczymy. Także trzymajcie się, hej. Widać, łysy sobie świeci. Sorry? No, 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 not here. Łysy sobie świeci elegancko z jednej strony, a z drugiej strony sobie słoneczko zachodzi. A ja spadam do domu. Ja lubię po tej Tamizie łazić.